Porucznik Robert S. Johnson, pilot pięćdziesiąt sześć grupy myśliwskiej U S A F, wiedział, że umiera. Jego P czterdzieści siedem Thunderbolt płonął. Kokpit wypełniał się dymem. Lewoskrzydłowy silnik wylewał olej na przednią szybę. Za nim dwa Focke-Wulf F W sto dziewięćdziesiąt pilotowane przez asy Luftwaffe kontynuowały atak. Niemiecki pilot, Oberleutnant Egon Meyer, człowiek z sto dwoma potwierdzonymi zwycięstwami, wystrzelił kolejną serię z działu dwudziestu wprost w kadłub amerykańskiego myśliwca. Metal rozrywał się jak papier. Pociski trafiały w zbiorniki paliwa, skrzydła, kadłub. Johnson liczył trafienia. osiemdziesiąt sześć pocisków różnego kalibru przeszło przez jego samolot. osiemdziesiąt sześć. Każdy wystarczający, by zestrzelić Spitfire'a, Messerschmitta, Hurricane'a. Każdy śmiertelny dla kruchych maszyn latających nad Europą. Ale P czterdzieści siedem Thunderbolt nie był zwykłym myśliwcem. Ważył siedem ton w pełni obładowany, więcej niż niektóre bombowce. Jego silnik Pratt and Whitney R dwa tysiące osiemset Double Wasp miał osiemnaście cylindrów i produkował dwa tysiące koni mechanicznych. Był opancerzony jak czołg. Siedem metalowych płyt chroniło pilota z każdej strony. Rurowe wzmocnienia kadłuba tworzyły szkielet zdolny wytrzymać uderzenia, które rozerwałyby inne maszyny w powietrzu. Meyer był zaskoczony. Strzelał z dwudziestu metrów, dystansu, z którego żaden samolot nie powinien przetrwać. Jednak Thunderbolt leciał dalej. Słaniał się, tracił wysokość, zostawiał za sobą szlak dymu, ale leciał. Johnson, pokryty krwią i olejem, przytomny jedynie dzięki adrenalinie, trzymał drążek oburącz. Przed nim, przez rozbitą szybę, widział wybrzeże Anglii. siedemset kilometrów do domu. Silnik pracował na jednym cylindrze. Skrzydła były dziurawe jak sito, radio martwe, kompas zniszczony. Ale leciał. Niemcy przerwali pościg. Meyer później powiedział swoim kolegom: żaden myśliwiec nie powinien przetrwać tego, co zrobiłem temu Thunderboltowi. Johnson wylądował. Samolot się nie rozpadł. To był początek legendy. Republic Aviation Corporation w Farmington, Long Island, nie projektowała myśliwca. Projektowała latającą twierdzę. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku inżynierowie Aleksander Kartveli i Aleksander de Seversky zaczęli pracę nad następcą P czterdzieści trzy Lancer, postawili jedno pytanie: co jest ważniejsze, prędkość czy przetrwanie? Dla większości konstruktorów odpowiedź była oczywista. Prędkość. Spitfire, Messerschmitty, Zero, wszystkie były zbudowane jak precyzyjne instrumenty. Lekkie, zwrotne, śmiertelnie skuteczne, ale kruche. Jeden trafiony zbiornik paliwa oznaczał koniec. Jeden pocisk w silniku – upadek. Kartveli, gruzińskiego pochodzenia inżynier z obsesją na punkcie struktury, wybrał inaczej. Jego P czterdzieści siedem miał przetrwać piekło. Średnica kadłuba wynosiła jeden przecinek cztery metra, więcej niż średniowieczny bombowiec. Silnik był potężny, ale umieszczony głęboko, osłonięty pancerzem. Pilot siedział w klatce z siedmiu płyt stalowych, każda o grubości czterech centymetrów.
Zbiorniki paliwa były samouszczelniające się. Specjalna guma zatykała dziury po pociskach, zanim paliwo zdążyło wypłynąć. Test prototypu odbył się szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Pilot testowy Lowry Brabham wzniósł się na wysokość dziesięciu tysięcy metrów w osiem minut. Rekord dla tamtego czasu. Osiągnął prędkość sześćset dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, szybciej niż większość myśliwców na świecie. Ale najważniejsze było inne. Podczas lądowania układ podwozia nie załamał się pod ciężarem siedmiu ton. U S A F złożyło pierwsze zamówienie siedemset siedemdziesiąt trzy sztuki. Generał Henry H. Hap Arnold, dowódca sił powietrznych, powiedział publicznie: to nie myśliwiec, to niszczyciel nieba. Niemcy nie wzięli Thunderbolta poważnie. Widzieli ciężki, nieporęczny samolot, który nigdy nie dorówna zwrotności ich B F sto dziewięć. Mylili się. P czterdzieści siedem M nie miał walczyć wręcz. Miał nurkować z dziesięciu tysięcy metrów, rozrywać formacje bombowców, ostrzeliwać czołgi i lądować z pięćdziesięcioma dziurami w kadłubie. I tak właśnie robił. Kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Bazy R A F w południowej Anglii. pięćdziesiąt tak. Grupa myśliwska U S A F otrzymuje pierwsze P czterdzieści siedem Thunderbolty. Piloci, przyzwyczajeni do lekkich maszyn jak P czterdzieści Warhawk, są zszokowani. Thunderbolt waży tyle, co dwa Spitfire'y razem wzięte. Kokpit jest ciasny, widoczność słaba. Przy starcie samolot potrzebuje całej długości pasa i więcej. To nie myśliwiec, to latający czołg, mówi major Hop Zemke, dowódca grupy. Jego słowa brzmią jak skarżenie, ale Zemke to doświadczony pilot, który latał na wszystkim, od radzieckiej Jaki po brytyjskie Hurrikany. Wie, że wojna powietrzna nad Europą to nie pojedynki z pierwszej wojny światowej. To masa, ogień i pancerz. Pierwszy bojowy patrol odbywa się ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. dwanaście Thunderboltów eskortuje bombowce B siedemnaście w nalocie na Antwerpie. Niemieccy piloci Luftwaffe, dowodzeni przez majora Johannesa Steinhoffa, atakują formację od góry. Używają klasycznej taktyki. Nurkowanie, krótka seria, oderwanie. P czterdzieści siedem odpowiadają ogniem. Osiem karabinów maszynowych, pięćdziesiąt cal, każdy wystrzeliwujący osiemset pocisków na minutę, tworzy ścianę ołowiu. Steinhoff później napisze w dzienniku: nigdy nie widziałem takiej siły ognia. Jeden Thunderbolt ma więcej broni niż pół eskadry naszych sto dziewięć tek, ale to dopiero początek. Niemiecki as, leutnant Klaus Neumann, trafia Thunderbolta pilotowanego przez podporucznika Franka Klibe. dwadzieścia pocisków z M G sto pięćdziesiąt jeden przebija prawe skrzydło, kadłub i osłonę silnika. W każdym innym myśliwcu Klibe spadłby w płomieniach. Thunderbolt leci dalej. Klibe wraca do bazy. Mechanicy liczą dziury. czterdzieści siedem trafień. Samolot jest naprawialny. Będzie latał następnego dnia. Niemcy zaczynają rozumieć. Thunderbolt nie walczy jak Spitfire. Nie próbuje cię przechytrzyć, po prostu wytrzymuje więcej niż ty. czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Operacja o kryptonimie Mission sto piętnaście. Cel: fabryki łożysk kulkowych w Schweinfurcie, serce niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Bez łożysk czołgi się nie poruszają, bombowce nie latają. Wojna się kończy.
dwieście dziewięćdziesiąt jeden bombowców B siedemnaście Flying Fortress wznosi się nad Anglię o świcie. Eskortuje je sześćdziesiąt P czterdzieści siedem Thunderboltów z pięćdziesiątej szóstej i siedemdziesiątej ósmej grupy myśliwskiej. Ale jest problem. Zasięg. P czterdzieści jeden może lecieć tylko siedemset trzydzieści kilometrów bez dodatkowych zbiorników. Schweinfurt leży dziewięćset kilometrów od angielskich baz. Major Zemke otrzymuje rozkaz: eskortujcie tak daleko, jak możecie. Potem wracajcie. Nad Aachen, niemiecka granica, Thunderbolty muszą zawrócić. Zbiorniki paliwa są prawie puste. Bombowce lecą dalej, same, bez ochrony. Luftwaffe czeka. trzysta myśliwców. B F sto dziewięć, F W sto dziewięćdziesiąt, nawet dwusilnikowe B F sto dziesięć uzbrojone w rakiety. Major Egon Mayer dowodzi atakiem. Jego taktyka jest prosta i brutalna. Atak czołowy. Niemieckie myśliwce nurkują wprost na nos bombowców, wystrzeliwując działa dwadzieścia milimetrów i trzydzieści milimetrów z odległości czterysta metrów. B siedemnaście zaczynają spadać, jeden po drugim. Płonące wraki, spadochrony, czarny dym przeciw blademu niebu. Radiooperatorzy krzyczą przez kanały ratunkowe. Dziesiątki głosów, wszyscy wołają pomocy. Nikt nie przychodzi. Porucznik Robert Johnson, latający w tylnej eskorcie, słyszy to przez radio. Widzi, jak B siedemnaście eksplodują w powietrzu. Jest zbyt daleko, zbyt mało paliwa. Musi wrócić. Jak możemy ich zostawić? Pyta przez radio. Nie mamy wyboru, odpowiada Zemke. Tej nocy sześćdziesiąt bombowców nie wraca. sześćset ludzi martwych lub w niewoli. Najwięcej strat w jednej misji w historii ósmej Floty Powietrznej. Dowództwo U S A F wie, albo zwiększą zasięg myśliwców, albo przegrają wojnę powietrzną. Inżynierowie pracują przez dzień i noc. Projektują zewnętrzne zbiorniki paliwa, metalowe cylindry mocowane pod skrzydłami. P czterdzieści siedem otrzymuje siedemdziesięciopięciogalonowe zbiorniki zrzutowe. Zasięg wzrasta do tysiąca dwieście kilometrów. Wystarczy, by dotrzeć do Berlina, ale wraz z dodatkowymi zbiornikami Thunderbolt staje się jeszcze cięższy. Teraz waży prawie osiem ton. Niemieccy piloci myślą, że będzie łatwiejszym celem. Mylą się. Styczeń tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Baza Halesworth, wschodnia Anglia. pięćdziesiąt szósty. Grupa myśliwska dowodzona przez majora Zemke jest najbardziej utytułowaną jednostką myśliwską w Europie. sto pięćdziesiąt potwierdzonych zestrzelonych samolotów, trzydziestu asów, zero straconych bombowców podczas eskorty, gdy pięćdziesiąty szósty była w powietrzu. Piloci nazywają siebie Zemke's Wolfpack, wilczą sforą Zemke. Na kadłubach ich P czterdzieści siedem namalowane są wilcze głowy, błyskawice, czaszki. Każdy samolot ma nazwę. Penrod and Sam, Half Pint, Big Ass Bird drugi, Bonnie. Robert Johnson lata na All Hell. Na jego samolocie dwadzieścia siedem malutkich świastyk. Każda oznacza zestrzelony samolot wroga. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Johnson prowadzi patrol nad Hanowerem. Osiem Thunderboltów na wysokości siedem tysięcy metrów. Zadanie: osłona bombowców B dwadzieścia cztery, Liberator atakujących zakłady Continental. O jedenastej czterdzieści siedem z chmur wyłania się dwanaście Focke-Wulf F W sto dziewięćdziesiąt.
Prowadzi je Oberleutnant Franz Stigler, as z dwudziestoma ośmioma zwycięstwami. Stigler zna Thunderbolta, walczył z nimi wcześniej. Wie, że w walce wręcz może ich pokonać. F W sto dziewięćdziesiąt jest szybszy w zakrętach, zwrotniejszy, lżejszy. Ale Thunderbolty nie wchodzą w dogfight. Johnson daje sygnał ręką. Jego eskadra wykonuje manewr boom and zoom, nurkowanie z góry, seria ognia, oderwanie w górę. Wykorzystują wagę P czterdzieści siedem. W nurkowaniu osiągają osiemset kilometrów per godzinę, prędkość, przy której skrzydła F W sto dziewięćdziesiąt zaczynają się trzepotać. Stigler próbuje uniknąć. Za późno. Dwa Thunderbolty atakują jego sześcioro z obu stron. szesnaście luf pięćdziesiąt Kal otwiera ogień jednocześnie. F W sto dziewięćdziesiąt Stiglera zostaje trafiony w silnik. Dym, płomienie. Stigler katapultuje się o jedenaście czterdzieści dziewięć. Jego skrzydłowi próbują kontrataku. Atakują Johnsona od tyłu. Trzy F W sto dziewięćdziesiąt, wszystkie strzelają. Pociski dwadzieścia milimetrów trafiają kadłub, ogon, lewe skrzydło. Pancerz wytrzymuje. Johnson wykonuje skręt w lewo, gwałtowny, na granicy wytrzymałości konstrukcji. P czterdzieści siedem wydaje metaliczny jęk, ale nie rozpada się. W każdym innym myśliwcu skrzydła oderwałyby się. Johnson wychodzi z zakrętu. Widzi jednego F W sto dziewięćdziesiąt przed sobą, dwieście metrów wprost. Jeden krótki nacisk na spust, osiemset pocisków w dwie sekundy. F W sto dziewięćdziesiąt eksploduje w powietrzu. Misja kończy się o dwunastej czterdzieści cztery. Wszyscy piloci wracają. Pięć zestrzelonych F W sto dziewięćdziesiąt. Zero strat. Niemcy przestają atakować Thunderbolty w locie poziomym dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Porucznik Robert Johnson startuje o zero dziewięć piętnaście z bazy Halesworth. Misja eskorta głęboka nad Berlin. Jego Thunderbolt All Hell waży siedem tysięcy osiemset kilogramów z pełnymi zbiornikami. Silnik chodzi równo. Wszystkie systemy działają. Jest liderem eskadry. Za nim leci siedmiu pilotów, wszyscy weterani. O jedenastej dwadzieścia nad Berlinem napotykają formację czterdziestu Messerschmittów B F sto dziewięć i Focke-Wulfów F W sto dziewięćdziesiąt. Luftwaffe broni stolicy. Walka jest chaotyczna, gwałtowna. Samoloty krążą, nurkują, strzelają. Niebo pełne śladów kondensacyjnych, dymu, świstu silników. Johnson zestrzelił jednego B F sto dziewięć. Widzi, jak spada w płomieniach. Odwraca się, szukając następnego celu. Wtedy zostaje trafiony. Seria z dwudziestu milimetrów M G sto pięćdziesiąt jeden trafia w prawe skrzydło. Eksplozja rozrywa metal. Kawałki oszklenia lecą do kokpitu. Johnson czuje, jak odłamki trafiają go w lewą rękę. Krew. Ból. Odwraca głowę. Focke-Wulf F W sto dziewięćdziesiąt leci dwadzieścia metrów za nim. Pilot. Oberleutnant Egon Meyer. Najlepszy as Luftwaffe przeciwko bombowcom. sto dwa zwycięstwa. Celuje do kolejnej serii. Johnson nurkuje. P czterdzieści siedem spada jak kamień. siedemset kilometrów na godzinę. siedemset pięćdziesiąt, osiemset.
Granica wytrzymałości konstrukcji. Skrzydła się trzęsą. Kadłub wibruje. Mayer nurkuje za nim. Druga seria. Tym razem dwadzieścia pocisków trafia kadłub, kokpit, silnik. Szyba pęka. Olej zalewa przednią szybę. Johnson nic nie widzi. Leci na ślepo, tylko trzymając drążek opuszczony w dół. Trzecia seria. Mayer strzela z dziesięciu metrów. Jest mistrzem. Nie marnuje amunicji. Każdy pocisk trafia cel. Zbiornik paliwa, wzmocnienia skrzydeł, osłona silnika, ogień, dym. P czterdzieści siedem nadal leci. Mayer jest zszokowany. Zużył pół amunicji. Strzelał ze śmiertelnej odległości. Trafił dziesiątki razy. Każdy inny samolot spadłby płonącym wrakiem już dawno temu, ale Thunderbolt leci dalej. Johnson jest półprzytomny. Krew z ręki zalewa drążek. Silnik pracuje tylko na sześciu cylindrach. Radio martwe. Kompas zniszczony. Wie tylko jedno. Musi lecieć na zachód. Do Anglii, do domu. Mayer strzela ponownie i ponownie. Amunicja się kończy. Strzelał sześć razy z dwudziestu metrów. Thunderbolt wciąż lata. Jest jedenaście czterdzieści osiem. Johnson leci samotnie nad wrogim terytorium. Nie wie dokładnie gdzie. Kompas jest zniszczony. Nawigacja uszkodzona. Jedyne co ma, słońce i instynkt. Mayer leci obok. Przestał strzelać. Amunicja wyczerpana. Przygląda się uszkodzeniom Thunderbolta. Kadłub dziurawy jak sito. Lewe skrzydło spalone. Osłona silnika rozerwana. Z wydechu leci gęsty czarny dym. Przez uszkodzoną szybę kokpitu Mayer widzi Johnsona. Młody pilot, zakrwawiony, trzymający się ledwo przytomny. Ich oczy spotykają się przez kilka sekund. Mayer salutuje. Odchyla F W sto dziewięćdziesiąt i odlatuje. Później wyjaśni kolegom: człowiek, który może utrzymać to w powietrzu po tym, co zrobiłem, zasługuje na życie. Nie zabiłbym go nawet, gdybym miał amunicję. Johnson zostaje sam. siedemset kilometrów do angielskiego wybrzeża. Silnik pracuje coraz gorzej. Temperatura rośnie. Olej wycieka. Każda minuta może być ostatnią. Leci na wysokości dwa tysiące metrów. Zbyt wysoko. Łatwiejszy cel dla flaku. Zbyt nisko. Nie zdąży wyskakiwać, gdyby silnik stanął. Balansuje pomiędzy życiem a śmiercią. Nad Holandią niemiecka bateria przeciwlotnicza otwiera ogień. Czarne chmury eksplozji wokół niego. Odłamki dzwonią o kadłub. Johnson nie może manewrować. P czterdzieści siedem jest zbyt uszkodzony. Leci prosto. Liczy na szczęście. Flak trwa trzy minuty. Wieczność. Jeden odłamek trafia prawe skrzydło. Rozerwa poprzeczne wzmocnienie. Skrzydło zaczyna się uginać pod obciążeniem, ale konstrukcja wytrzymuje. Jest dwanaście trzydzieści cztery. Johnson widzi wodę. Kanał La Manche. Jeszcze sto kilometrów. Silnik zaczyna się dławić. Obroty spadają. Trzęsie się, kaszle, zatrzymuje na dziesięć sekund. Potem odpala ponownie. Temperatura sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Punkt wrzenia oleju. Johnson wie, silnik wybuchnie lub całkowicie stanie w ciągu kilku minut. trzynasta zero dwa. Wybrzeże Anglii wyłania się z mgły. Johnson ledwo oddycha. Lewa ręka bezwładna, zakrwawiona. Prawa trzyma drążek z ostatnich sił. Widoczność zerowa. Przednia szyba całkowicie pokryta olejem. Leci patrząc przez boczne okno, głowę wychyloną na zewnątrz. Radio martwe.
Nie może wezwać wieży kontrolnej. Nie może prosić o awaryjne lądowanie. Po prostu leci prosto, szukając jakiegokolwiek pasa startowego. O trzynastej jedenaście widzi bazę. Nie wie, czy to Halesworth, jego baza. Nie jest pewien, czy to w ogóle amerykańska baza. Ale nie ma czasu na wybieranie. Wysuwa podwozie. System hydrauliczny częściowo uszkodzony. Przednie koło nie blokuje się w pozycji. Będzie musiał lądować z niestabilnym podwoziem. Zaczyna schodzić. pięćset metrów, czterysta, trzysta. Silnik gaśnie całkowicie. Cisza, przerażająca, totalna. Tylko świst wiatru przez dziury w kadłubie. P czterdzieści siedem staje się szybowcem. Siedmiotonowym szybowcem z uszkodzonymi skrzydłami i niestabilnym podwoziem. Johnson celuje w pas startowy. Zbyt szybko. dwieście kilometrów na godzinę przy lądowaniu. Normalnie powinno być sto pięćdziesiąt, ale bez silnika nie może już kontrolować prędkości. Musi lądować teraz lub nigdy. Przednie koła dotykają betonu. Uderzenie. P czterdzieści siedem podskakuje. Przednie podwozie ugina się, ale wytrzymuje. Tylne koła uderzają w pas. Ponowny wstrząs. Samolot zarzuca w prawo. Johnson próbuje korygować drążkiem. Bezskutecznie. Prawy hamulec nie działa. Thunderbolt zjechał z pasa. Wjeżdża na trawę, kołuje sto osiemdziesiąt stopni i zatrzymuje się po czterystu metrach. Cisza. Johnson siedzi w kokpicie, nie wierząc, że żyje. Jego ręce drżą, krew kapie z lewej dłoni na podłogę kabiny. Przez chwilę po prostu oddycha. Potem alarm przeciwpożarowy. Zapalił się tylny kadłub. Johnson odpina pasy, wypycha uszkodzoną szybę, wychodzi na skrzydło, skacze na ziemię. Jego nogi się uginają. Upada. Podnosi się. Odbiega dziesięć metrów i pada na trawę. Mechanicy biegną z gaśnicami. Gaszą pożar w dwie minuty. Kiedy Johnson wstaje, otaczają go czterej mechanicy, dwóch medyków i major Zemke. Zemke patrzy na uszkodzony samolot, potem na Johnsona. Nie mówi nic przez kilkanaście sekund. W końcu pyta, ile razy cię trafili? Johnson odpowiada, przestałem liczyć po pięćdziesiątym. Zemke odwraca się do mechaników. Policzcie każdą dziurę. Chcę znać dokładną liczbę. Następnego dnia mechanicy prezentują raport. P czterdzieści siedem All Hell, numer seryjny czterdzieści dwa osiemset trzydzieści cztery osiemdziesiąt siedem, otrzymał osiemdziesiąt sześć trafień bezpośrednich, trzydzieści dwa pociski dwadzieścia M G sto pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery pociski trzy M G sto trzydzieści jeden. Dodatkowo dwanaście trafień odłamkami przeciwlotniczymi. Prawe skrzydło czternaście dziur. Lewe skrzydło dziewiętnaście, kadłub trzydzieści siedem, osłona silnika dziesięć, ogon sześć. Zbiornik paliwa trafiony cztery razy, samouszczelniający system zadziałał. Silnik trafiony osiem razy, pancerz ochronny wytrzymał. Kokpit trafiony dwa razy, siedem płyt stalowych chroniących pilota zatrzymało pociski milimetry przed ciałem Johnsona. Inspektor techniczny, kapitan James McDonald, sporządza notatkę: samolot nie powinien latać. Według wszystkich zasad aerodynamiki i konstrukcji powinien rozpaść się w powietrzu po pierwszych dwudziestu trafieniach. Strukturalna integralność została utrzymana dzięki wzmocnieniom rurowym i nadmiarowej grubości pancerza.
Żaden inny myśliwiec w służbie, Spitfire, Hurricane, B F sto dziewięć, F W sto dziewięćdziesiąt, P pięćdziesiąt jeden, nie przetrwałby nawet połowy tego uszkodzenia. Raport trafia do sztabu U S A F w Waszyngtonie. Generał Arnold rozkazuje, każdy pilot musi o tym wiedzieć, każdy inżynier, każdy dowódca. Thunderbolt właśnie udowodnił, dlaczego budowaliśmy go takim. Historia Johnsona obchodzi wszystkie bazy w Anglii w ciągu tygodnia. Piloci, którzy przedtem narzekali na wagę P czterdzieści siedem, jego nieporęczność, wolniejsze zakręty, teraz proszą o przesunięcie do jednostek latających na Thunderboltach. Niemcy również dowiadują się. Egon Meyer wraca do bazy i raportuje swojemu dowódcy, majorowi Gerhardowi Barkhorn. Amerykański myśliwiec zmienia równowagę sił. Nie możemy zestrzelić samolotu, który nie spada mimo stu trafień. Nasze działa dwadzieścia milimetrów są nieskuteczne. Potrzebujemy trzydzieści milimetrów, może nawet trzydzieści siedem milimetrów. Luftwaffe zaczyna montować cięższe działa, ale to zwiększa wagę ich myśliwców, zmniejsza manewrowość. Ilość amunicji spada, trzydzieści milimetrów ma tylko sześćdziesiąt pocisków, zamiast dwieście w standardowym dwadzieścia milimetrów, a Thunderboltów przybywa każdego dnia. Do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego ponad pięć tysięcy P czterdzieści siedem operuje nad Europą. All Hell Johnsona zostaje naprawiony i wraca do służby po czterech tygodniach. Johnson latał nim do końca wojny, zdobywając łącznie dwadzieścia siedem potwierdzonych zwycięstw. Ale prawdziwe zwycięstwo nie było w zestrzeleniach. Było w każdym pilocie, który wrócił do domu w uszkodzonym Thunderbolcie. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dzień zwycięstwa w Europie. Wojna się kończy. P czterdzieści siedem Thunderbolt latał w każdej większej kampanii. Od Afryki Północnej po Berlin, od Włoch po Normandię. Statystyki są nieubłagane. piętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt trzy wyprodukowanych samolotów, najwięcej spośród wszystkich amerykańskich myśliwców. trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa potwierdzone zwycięstwa powietrzne, dziewięć tysięcy zniszczonych lokomotyw, osiemdziesiąt sześć tysięcy zniszczonych ciężarówek, sześć tysięcy zniszczonych czołgów. Współczynnik strat zero przecinek siedem utraconego P czterdzieści siedem na każdy zestrzelony wrogi samolot, najniższy w całej wojnie. Ale najważniejsza statystyka jest inna, wskaźnik przeżywalności pilota. W P czterdzieści siedem Thunderbolt, pilot trafiony i zmuszony do awaryjnego lądowania, miał siedemdziesiąt procent szans na przeżycie. W Spitfire czterdzieści procent, w P pięćdziesiąt jeden Mustang czterdzieści pięć procent, w Messerschmitt B F sto dziewięć trzydzieści pięć procent, siedem płyt stalowych, samouszczelniające się zbiorniki, osiemnaście cylindrów rozmieszczonych w dwóch rzędach, także zniszczenie kilku nie zatrzymuje silnika, rurowe wzmocnienia kadłuba, nadmiarowa grubość pancerza. Wszystko to kosztowało wagę, prędkość, zwinność, ale uratowało tysiące żyć. Robert Johnson przeżył wojnę. Wrócił do Stanów, został instruktorem lotniczym. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Do końca życia twierdził, P czterdzieści siedem uratował mi życie. Nie raz, dziesiątki razy. Każdy pilot, który latał Thunderboltem, zawdzięcza mu życie.
Egon Mayer nie miał tyle szczęścia. Zginął drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, cztery dni po walce z Johnsonem, zestrzelony przez amerykański myśliwiec P czterdzieści siedem nad Francją. Ale przed śmiercią napisał list do dowódcy Luftwaffe. Alianci zbudowali myśliwiec, którego nie możemy pokonać konwencjonalnymi metodami. Thunderbolt nie jest lepszy od naszych maszyn w walce wręcz, ale nie musi być. Wytrzymuje wszystko, co w niego wystrzelamy. To zmienia wszystko. Miał rację. Po wojnie niektóre P czterdzieści siedem służyły jeszcze dwadzieścia lat w siłach powietrznych Ameryki Południowej i Azji. Ostatni bojowy lot Thunderbolta odbył się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Peru. Dzisiaj kilkanaście sprawnych P czterdzieści siedem lata w rękach kolekcjonerów. Kiedy jeden pojawia się na pokazie lotniczym, weterani, ci, którzy jeszcze żyją, przychodzą dotknąć kadłuba, popukać w pancerz, przypomnieć sobie dzień, kiedy siedem ton stali uratowało im życie. Jeden z nich, dzieci lat dziewięćdziesiąt, były porucznik z pięćdziesiątej szóstej Grupy Myśliwskiej, powiedział reporterowi w dwa tysiące dziesiątym roku: Niemcy mieli lepsze myśliwce, szybsze, zwinniejsze, ich piloci byli wspaniali, ale my mieliśmy Thunderbolta i to wystarczyło.